Wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Europa Universalis 4 gry Aragonią. Więc tak, to drugi odcinek, drugi udany dzień. Jednakże w serii z... Drugi też był zawsze udany, a tu nie. Nie wiadomo, może teraz Kastylia, która ma dwie wojny. No z jakiej okazji mam tą drugą wojnę? Halo, halo? Węgry, Portugalia. Polska, Litwa. Czemu nie mam Unii Personal? O, w ogóle jest Livonian. A Litwa zaatakowała Nowogród. To był... Czy jest zwolniony Livonian? Lol. Nice. I tak. Teraz regeneruję manpower. To, dobrze. Wojna na Nawarze. To byłoby bardzo... Szczerze... Zrobię to tak. Pytanie, ile manpowera ma Kastylia? Kastylia, Kastylia, Kastylia. Ma 24 tysiące. Francja ma... W sumie byśmy zmasakrowali Nawarę, uwolnili Leon i Galicję. Francja, moja, czemu ja nie mam prawa przemarszu? 23 to idealnie. Idealnie. Po przejściu na D pewnie i wezmę tą prowincję. Te trzy prowincje, uwolnię to. To brzmi jak dobry plan, jednakże mój manpower. Zawsze mam z nim jakieś problemy, to tylko 200 miesięcznie. Moja flota sobie gdzieś tu pływa. No było, że te Węgry są po prostu niszczone. Jakby jeszcze zerwali sojusz z Kastylią, to byłoby po prostu lodzio, miodzio, super. Oj, teraz będą atakować pewnie Bretanię i Burgundię. Ja chętnie. Najpierw zaatakowałbym tą Nawarę. Genua, odległa wojna. A oni nie mogą, odległa wojna. Ale ja myślę, że Już moje wojska i wojska Francji są wystarczające, żeby ich tu zmasakrować. Proszę, że oni trochę nie będą, choć nie, że oni ruszą. Raz, dwa, trzy, cztery. Przez cztery kraje musieliby iść. To jest strasznie dużo. Pracują dyplomatycznie, niech stracę. Ogólna siła handlu. No i super. To mi się podoba. Ten Avignon, jeszcze ten Avignon podbił. No to fajny, fajny przyczółek tutaj. Tak, a jak wygląda cesarstwo? Oczywiście to, tutaj, to te ziemie, to jest będą moje. Oficjalnie, to jest potwierdzone info, że tam będą moje ziemie już. Jak oni wyjdą z cesarstwa. Bardziej wolę mieć więcej w moralach. Jest, na razie jest dobrze, mój manpower się regeneruje dziarsko. Tak. Tu chętnie zwiększę. W Prowancji. Stracę przychód, ale wolę nie tracić manpowera. Dobrze. Co, wypowiadamy wojnę? I mu tak, sforkać. Tu. Claima. 10 prestiżu. Za co ja dostałem 10 prestiżu? Już w sumie nie pamiętam. I to chyba powinno mi wystarczyć, żeby wezwać kolejnych. Reputacja dyplomatyczna. Teraz moja reputacja dyplomatyczna pomoże Genui podjąć decyzję o tym, że tak, chodźmy pomóc im. Mogę zwiększyć sobie. Mógłbym w teorii. I chyba to zrobię. Tylko to na dwa oddziały kawalerii. Może na trzy. Bo stać mnie, co tam. Stać mnie, mogę. Czy ja mam bezkrólewie? Pytanie, czy ja mam interregnum? Czy ja mam interregnum teraz? Nie. Mam następne, na szczęście. Na szczęście.
O nie! 50, ile? 24. Uff, to będzie walka z czasem teraz. Jednak teraz mam 24, czyli przy 12. Tak, czy zrobiłem głupotę i mogłem coś z papieża wziąć? Reputację dyplomatyczną. To byłoby całkiem w pytkę. Powiem, reputacja dyplomatyczna to wpływ 50 wpływu papieskiego. Minus 5 stabilności. Nie, nie, nie. Ja na razie sobie poczekam. Nie śpieszy mi się. Tak jak mam królewski mariaż, to i tak coś stracę, podając im to? Tak. Dobra, stosunek. Mamy królewski mariaż. To będzie plus 2. Tak. No niestety. Nie wiem, są jakiś da. Będę wystarczy. Nie. Ale to już powinno. To już nie daje? Jednego? No nie. Jeden. Po prostu jeden. Ten... Ta gra mnie po prostu lubi trollować. I denerwować. No co to ma być? Jeden. Naprawdę jeden. Z tym... Dobra. Raz skoczyliśmy. To mi się przyda. Austria. Austria, która teraz została zmasakrowana przez... Tylko Węgry wchodzą. To jest niezbyt dobre, ale... Nie... Tak, to... Najlepiej było już... Ale moje wojsko umiera.
No i to wojsko już ma jakiś ten sens, dobrze. Moi rekruci wracają. Czy ja mam jeszcze z nim królewski mariaż, skoro mój król umarł? Mam. Tak. Te Węgry, które... <laughs> No jedną prowincję zabraliście. Polska też chyba nie... Polska trochę nie zabrała. Portugalia, niech wszyscy jedną, u mnie... Francja teraz. Odległa wojna. No w sumie... Odległości to wojna jest odległa, jak się liczy naokoło. Także to nie jest możliwe, żeby to osiągnąć. Królewski mariaż z Francją. Zawsze. Oni mają 30... Mają 60 tysięcy wojska. Tylko... Tak czy... Już nie katastrofy, bo mam 50%. 50%. Już nie powinno być 50%. Jestem już szósty. Jestem szósty w rankingu. Właśnie tak, tego gościa. Muszę kazać już mojej flocie właśnie dopłynąć do Zatoki Lyońskiej. Już katastrofa tam mi nie grozi? Nie, nie grozi, dobrze. Także... Dowódco, chodź. Co ty? Wejdzie Portugalia, Węgry i Kastylia. Nie. Ale to jest wojna 3 na 3. Właśnie na początku.
Niech tracą. Ciul. Tak zwiększę. Wy nie myślcie o wojny i wojenkach teraz. Regencja! No nie! W takim momencie regencja. 15 lat regencji. Co teraz mogę robić? Mogę kazać im tu wrócić i przestać opłacać armię. No i czekać, aż wezmę może jakieś idee. To jest 15, tak czy 16? Ma 3 lata. A dopiero w wieku 15? 12 lat. I tak 12 lat regencji. No cóż to za... Tyle. No i Kastylia jeszcze zanektowała. No to teraz to... Super. Po prostu no... Kurwa, no nie. Czy ja mogę na przykład sklejmować Fezzan? No powiem. Teraz to się zrobiło ciekawie. Muszę przyznać, teraz jestem lekko w szachu. Daję sobie na War Repsy. Na koniec tej wojny to się trochę nie... O, dobra, to mogę zwiększyć prestiż w kraju do 50. No teraz to jest lekko niemożliwe, sorry. A ta wojna teraz jest jakoś też tak trochę śmieszna. Ile to jest? Pół Europy, znaczy no, silniejsze kraje europejskie. Sabaudia, Genua, Aragon, Francja, no. Jakieś nieliczące się, prawda. Tą Prowansy. To może teraz moim celem? Chociażby tą Korsykę uwolnili. Wątpię, że teraz Francja Rozwiąż sojusz. No, z Kastylią nawet w dobre relacje wejdzie w wojnę. To, co teraz myślę, to wzięcie idei religijnych i pójście tu. Francja kompletnie ich zmasakruje. I będzie silną Francję. No ile mam jeszcze tego regenta? No już ma 5 lat, dobrze. Jest dobrze. Ten odcinek będzie jakiś taki... Już miała być wielka wojna między Aragonem, Francją, państwem kościelnym. A tu okazuje się, że nie. Że gdy już ma wypowiadać, dostaje regencję, oni anektują Nawarę. No niestety. Ja mam dzisiaj ahead of time, mam w militarnych ahead of time. To w sumie trochę sobie zboostuję ten manpower, no. Tak? Pozwolę mi ceny. Zatem idę do Hon. A jak wygląda moja mapa rozwoju? Moja mapa rozwoju to... Ładna to ona nie jest, no, przyznajmy się. Że to ładne nie jest, to może być to. Natomiast mapa, nie rozwój, tylko tu. No. Tak. Nie koalicyjna, tylko technologia. Jesteśmy jednym z jaśniejszych państw. To dobrze. Na koniec wojny. Tak samo jak Kastylia jest zacofana. Tak mamy wszędzie wyższe technologie. Gdyby nie ten regent, to my byśmy poszli tam i ich zmasakrowali. Zapewne była jakaś szybka z Kastylią. Ile tam? No, mało dostałem. Mogę to budować siatkę szpiegowską. Coś poklejmować, no. Słabo. Słabo się dzieje. Jak to jest cesarzem może? O, to niedługo będzie Brandenburgia. Możliwe. Co o czym idzie? Słabszy cesarz. Słabsi sojusznicy cesarscy.
Mi się to podoba. Bo jeszcze oni zagłosowali. Oni poparli Austrię i Brandenburgię, to jest słabe. Jakby Brandenburgia to wygrała. No już będę płacił. Więc mogli, słabo zrobili, że wzięli tutaj. Mogli wziąć jeszcze. Co jest? Atrois. Mogli no nie wziąć, bo to ostatnia Austria. Chociaż Austria, to Wenecja masakrowała Austrię. Znaczy chciała od nich jedną, dwie. Trydent. Chciała od nich dwie prowincje. Tu chyba mamy taki sojusz. Wienieść i Genua. To ona musiała wykorzystać dobry moment na tak na. Tu nie wykorzystała ten moment, kiedy Węgry. <laughs> O, jaki ten! Jaki zabawny. Osmanowie gwarantują niepodległość Węgrom, a Węgry Serbii. I teraz oni nie mogą zaatakować Serbii, bo gwarantują im, a do Bośni się nie dostaną. Koniec, kropka. Nie, chcę wyprowadzić claim na murację. Wygląda, że tu już nam jest pełno claimów, no. A, żeby inaczej. Ja mogę tu. Tutaj. Ale to mi nic nie daje, bo to są sojusz z Osmanami, to nic nie da. 27 lat, dobrze, już. Sorry, że taki naciągnąłem. Ta regencja popsuła wszystko. Ja otrzymuję armię, no po co mi to? Ja teraz mogę dostać dużo pieniędzy. Ona czuje we mnie pieniądze. Tu, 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 tu. 87. W sumie w Walencji. Co wy tu produkujecie? O, miedź. To, no, miedź mogłem w produkcję pójść. Być takim królem miedzi. O, srebro. No, cicha widzę to Walencja to dzienny przychód z prowincji 005. Wartość sukna. No, mój manpower jest praktycznie już cały. Ja mogę jeszcze coś pobudować? Mogę.
To teraz Francja idzie sobie odpoczywać. Bretanii to nie musi tak atakować, bo to i tak będzie ich prędzej czy później. Pireneje. No nie. Spokojnie odgryzę się na nich. No. 0,7 to tam jakoś nie, ale tu. Co jest? Palermo. No. Palermo daje mi tyle dochodu. Tak ja mógłbym sobie chyba pozwolić na... Mogę sobie pozwolić na dwa oddziały. O Boże, dwa korupcji. Niech będzie jeden taki. O nie. I tu ja stłumię te bunty. Tak będzie. Roll to jest gdzieś... Co to jest? A, się nie okazało, że będą się gdzieś pływać. Barcelona i Walencja, dobrze. Tylko coś tam. A to jest tu, dobrze. Barcelona. W Barcelonie jest jeden mój oddział. No niestety, tak trzeba było zrobić. To było konieczne. Ale nie ma to tamto. Szybko stłumione bunty. No niestety. Coś za coś. To musiałem to zrobić. Francja, Francja, Francja. Ty to tam jesteś wielka, okrąglutka. Sorry. Prawda teraz to, które ja prowincję sklejmuję tutaj, to już jest takie mało ważne. Jeśli bym wziął to wszystko. Wszystkie, cały jeden rządek. No i ja miałem tego regenta już niedługo. Mój regent. No właśnie, czy mogę jakąś lepszą misję wziąć, bo mogę pierwszą ideę.
Zostało 5, 6, 5. Czy oni są wciąż do tyłu? Tak, pytanie, która idea teraz jest najlepsza? Bo tak, wielkościowe raczej nie. Defensywne. Defensywne zawsze, zawsze to dobre idee. Nie ma złych defensywnych idei. To nie. Co wyżej chętnie bym wziął jeszcze zaczął się handlowe. Tak te religijne. Tak nie podbijam jeszcze Tunezji. Jakbym podbijał Tunezję, wtedy bym chętnie zobaczył, czy są religijne idee. Jednak tyle, że coś, co wzmocni mi armię, to co to będzie to? Lepsi dowódcy i ogólnie, no, większa masakra. Ja nawet walcząc z korupcją mam bardzo fajny przychód. To jest fajny w Aragonie. Kolejne wojska i co by tu jeszcze zrobić? To jest jeszcze... I chyba na tym zakończę odcinek. I zobaczymy się po tym, jak będę już gotowy wypowiedzieć wojnę. Tak, to jest dobre. No to ja sam zachęcam do lajkowania, subskrypcji, komentowania i widzimy się w następnym odcinku. Narka.